trzydziestą pierwszą Brygadę sprzedali żołnierz Federacji Rosyjskiej i Rosyjskiej i jego przyjacielka omawiają sprzedaż informacji o, o, rozmawiają o sprzedaży informacji o jednostkach Federacji Rosyjskiej. <laughs> Dobre. <laughs>
Сидите, да? <laughs>
Siedzicie, tak?
Херачит, да.
No, nawalają, tak.
Ужас какой.
Прячемся.
Что, все херачат, да?
Co, wszyscy na, nawalają, nie mogą się
Не могут никак остановиться?
Ну, двадцать один день и ни разу не было такого, что в наш квадрат не пролетал.
zatrzymać? No przez dwadzieścia jeden dzień ani razu nie było tak czegoś takiego, żeby do naszego kwadratu nie przelatywało.
Да у нас, говорит, вот это, тридцать первую бригаду сдали, но не все, а там какую-то роту,
No u nas, mówię, ten, no trzydziestą pierwszą brygadę sprzedali i tyle, a tam
Это
не роту.
jakieś kompanie, nie
вот вэ дэ вэ, да, который?
семь...
kompanie, to ta W D W, która do niewoli, tak?
Да, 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 семьдесят шесть человек, прикинь, привезли недавно.
Tak, tak, siedemdziesiąt sześć osób, wyobraź sobie, przywieźli ostatnio.
А где они заходили?
Полковник Матковский.
A gdzie oni wchodzili?
С какой стороны?
Z jakiej strony?
А?
Pułkownik Maćkowski, co?
С какой стороны они заходили, интересно?
Z jakiej strony oni wchodzili? Ciekawie.
Не
Мы вот...
Nie wiem, sprzedał ich swój, rozumiesz?
знаю, их сдал свой же, понимаешь?
А, да, да, это я слышал.
Наш же полковник Матковский.
A, tak, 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 pułkownik Maćkowski, tak, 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 tak.
Да, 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 да. Вот это уже, короче, неоднократные
Да.
No tutaj niejednokrotnie takie przypadki były.
такие случаи. Короче, сливают информацию.
Sprzedają informacje.
Не, ну это правда, это правда.
No to prawda, to prawda.
Я потом общалась с ФСБшником самарским, ну, мой там знакомый есть.
Później rozmawiałem z F S B-sznikiem samarskim, mój tam znajomy jest taki i mówi, tak, jest to wszystko prawdą.
И он говорит, да, это все правда. У него, короче, на счету семнадцать миллионов нашли.
Mówi, że ma na, na koncie siedemnaście milionów u niego znaleźli.
Потом.
Всего за семнадцать миллионов
Ну так.
Tylko siedemnaście milionów dolarów?
долларов.
Да хуй знает, я не спрашиваю.
No chuj wie, nie pytałam.
Понятно. Ну, сейчас страдает там вот это США вонючее.
Rozumiem. No teraz cierpi ten śmierdzące Stany Zjednoczone cierpią.
У них там вообще голод,
U nich tam w ogóle w tych Stanach Zjednoczonych głód, zimno.
холод.
Ну вот, это
Совсем
No
еще только лето.
виноват Путин.
właśnie. A to jest dopiero lato. No i winien oczywiście we wszystkim jest Putin.